O, Dawidek wszedł. Siema Renifer, siema Mikołaj, elo.
Siema. Hello.
Halo?
Dobry wieczór. Ja tutaj w sprawie gier na PlayStation 4.
Mhm.
Ja to dla syna potrzebuję te gry.
Tak, halo? Mhm.
Mhm.
Ale wszystkie?
Wszystkie.
<laughs> Ale się trafiło, bo właśnie dopiero skończyłam zamieszczać.
Mhm.
No dobrze.
Tylko że ja się nie znam na tym, bo on powiedział, tato chce te gry na Mikołajki i powiedział mi, że nie pójdzie do szkoły, jak mu tego nie kupię, więc no mam nóż.
A ile on ma lat?
Nóż przy... Ile ma? 9.
Ojejku, 9 lat i takie gry chce?
A jakie to gry? Bo on mówił, że to przygodowe, że tam złoto się zbiera, że świnie się hoduje, że się psa głaszcze.
<laughs> Nie, niekoniecznie. Czy to, wie pan co, to sprzedaje mój syn, który ma 15, 16 lat, tak?
Nie? A 9, a 15 to to samo.
No i <laughs> no nie wiem, czy tak to samo.
No co 15? No 15 to tylko tyle, że już ruchać może, nie?
A pan jest ze Złocieńca? Nie.
No jestem.
Ze Złocieńca?
No złocieniec, no jasne.
A mogę poznać nazwisko?
Sieradzki.
Ale coś mi nazwisko mówi, ale... No to dobrze, że pan jest ze Złocieńca. <laughs>
No chyba coś kojarzę po głosie. Chyba kawę piliśmy rok temu, co?
A ja nie wiem.
Coś ciszej panią słyszę. Ciszej pani...
Znaczy, no to są gry tak...
O.
No, tak?
Działa, działa już telefon.
Halo?
No działa wszystko, tak.
Wie pan co, no nie wiem, to są takie różne gry, te strzel... Też nie.
A tu widzę jakąś grę. What's Dogs?
Mhm.
What's Dogs?
No jest coś takiego. Ale to jest taka, taka strzelanka.
Killzone, Overwatch, Wolfenstein jest. Wolfenstein. To tą gierkę mówił, że najbardziej by potrzebował. Wolfenstein.
Mhm. No ja mogę sprzedać wszystkie. To tam nie...
Dark Souls jeszcze jest 3. Dark Souls 3.
Dark zaraz. No też jest, tak.
O, Call of Duty jest.
Watch Dogs też.
Call of Duty, on mówił, że Call of Duty i zakłada buty.
Wszystko jest. Call of Duty. Mhm. No to co, pan jest zwycięzca, to możemy się umówić na tydzień.
Ciszej panią słychać znowu, halo. Pani musi telefon przy ustach trzymać.
Ale trzymam przy uchu, tylko jak może nie ma zasięgu gdzieś. A teraz mnie pan lepiej słyszy?
A, no teraz elegancko.
O. Pan co, no to
To co, mój małolat będzie mógł grać w to?
jak mu pan pozwoli, to może grać.
No wie pani, ja mu czasami pół papierosa zostawiam.
No to ja nie wiem, czy to dobry pomysł.
To jest dobry wojownik, małolat. On ćwiczy boks.
Może pograć, no jak chce, to niech przyjdzie, możemy się umówić, to niech pan przyjdzie z synem i sobie obejrzy. I jak chce, to niech bierze, które chce, no <laughs> po prostu.
Nie, on mówił, że wszystkie, bo inaczej do szkoły nie idzie.
I to już dzisiaj musi pan mu kupić?
No dzisiaj muszę, zaraz muszę przyjechać.
Ale zaraz już musi pan kupić.
No, no.
No, daleko pan mieszka na osiedlu, czy gdzie?
To ja bym był za 20 minut. Tak, blisko tutaj.
A na osiedlu pan mieszka?
Tak, na osiedlu. Ja wsiadam w auto, za 20 minut bym był, tylko pytanie, jakbym od pani gierki zabrał, bo ja jestem samotnikiem, wie pani, żona za granicę wyjechała, moglibyśmy kawkę jakąś wypić, co?
No ja na kawę to ja się nie będę umawiać, ja tylko mogę gierki sprzedać.
A co męża ma pani?
No a nie?
Kurczę, Felek, to lipa.
Ale pan chce kupić gry, czy się na kawę umówić?
Kupić gry, gry biorę do auta, wsiadamy, jedziemy na kawę.
Mhm. No to nie, nie da rady. Ja tylko tu gierki sprzedaję.
To może jakiś ten, jak deala ubijemy, nie? Zrobimy biznes, to mam lepszą propozycję niż kawę.
Mhm. Mhm. No jaką?
Ja syna zostawię z babką i pojedziemy do hotelu na nockę, co?
Nie, a pan chce kupić gierki, że pan teraz żartuje, bo już nie wiem.
Nie no, podupczyć chciałem, tak szczerze.
No to pod inny telefon musi pan zadzwonić.
To nie podupczymy?
Nie.
No chciałem pociupciać.
No to pod inny numer niech pan zadzwoni. Do widzenia.
Ale chcicę mam. Halina! Chuj mi stoi. Halo?
Jak ten wdech taki, nie? Westchnęła.